Joł siemanko, z tej strony Pakizu i dzisiaj gramy w Fortnite'a. Dzisiaj jest bardzo fajny dzień. Dzisiaj kupujemy karnet z dwudziestoma pięcioma po poziomami. Mam tutaj o dwa tysiące dziewięćset fałdolców. Jest totalna zniżka, więc miałem farta. Odblokujemy sobie glutka. To kupujemy. Ja cię. No. Okej. Ile tu będzie? O, będzie mi. A to. O ja, glutkowe spadanie. Poczekajcie. O, ta muzyka jest super. pięćset fałdolcy. To się nazywa. To się nazywa coś pięknego. O, sześćset. Fajnie. Ja trzy nowe skiny. Glutek jest najlepszy. Ja będę grał glutkiem. Ja cię dwa plecaki. To jest fajniejszy chyba ten. Lotnia nowa. Tylko jaka? Aha! To jest, nie, ja wolę tą Zawina solo. Mm. Dwie. Ta, dwa T. Jeszcze jakieś dwa no. O, glutkowe. O ja! Jeszcze sobie ten taniec zmienię. O to. Dobra. Dobra. Um. Okej. A to? Obym. O, to jest fajne. Ale nie kupujemy. Jeszcze jeden? Fajnie. No fajnie. Weźmy pary. Mm, okej.
Dobra, zagram sobie rundeczkę. Nie no, to będzie... Ja uwielbiam tą grę. Serio. Coś pięknego. Ten obrazek też jest fajny bardzo. To jest ten mech. To jest mech? Nie, to nie mech. To jest ten bot z tego, z eventu. On był fajny. Ale niestety stracił rękę. Ale miał w tej połowie ręce, w tej połowie ręki miał jakiś on, nie wiem co to, jakiś jetpaczek. Aż się nie mogę doczekać. Ja. Super, że kupiłem sobie to. Aha, ja się odradzę chyba dopiero w busie. A nie. Jeszcze nie. A nie. Dawaj, lecimy, nie wiem. Ja lecę o tutaj. Ale super, super. A, dobra. Okej. Jak chcesz, ja lecę na ten mościk. Ale super to wygląda. <clears throat> Serio, no. Teraz Fortnite stał lepszy. Najpierw nie polecę tu, tylko do tego mostu, bo tam jest fajnie. Tam jest skrzynka. No, dzięki, ale nie. Tylko sobie weź. Albo niech ktoś sobie go weźmie. Ja mam tu szarego w sumie. A, szary jest słabszy, ale no. No, jest. Serio? Aha. Fajnie. Granatów nie biorę. Tam jest jeszcze skrzynka. Gdzieś na statku. Jeśli mnie teraz zbiją, to będzie źle. Ja tutaj zawsze tak robię. O, M K, fajnie, fajnie. O, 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 kogoś już słyszałem gdzieś.
Dobra. O, przed chwilą Barty, Bartuś nasz wbił ten dwudziesty czternasty, a przed chwilą jeszcze miał ten trzynasty. Dobrze, idziemy sobie na górkę. Jakie piękne kwiatuszki, ale kamienie już nie są piękne. O, jakiś... A, to jest to, to na, na co chciałem iść. Okej, wchodzimy sobie. Gdzie to? Siema, typie. To był mój typ z drużyny, czyli Bartuś, pro player. Oczywiście. Dobra. Rozwalamy sobie daszek. I od razu pompa, no. To jestem zadowolony. <laughs> Naprawdę, to ja jestem już zadowolony. Serio? Ej, no. Jakie to było ten. Ja takie mówię, o, pompa, ale fajnie. I takie idę po skrzynkę, a tam dropi pompa. No, najlepsze. O, da się teraz mieć piętnaście bandaży. Ale we wezmę sobie wędkę, bo chciałbym zrobić bardzo zadanie. Dobra, mam lepszego. O, siema. Schowam się. O, aha, zrobim... Ej, ja po prostu... Aha, fajnie. No to fajnie. Przypadkowo zrobiłem zadanie. To on to może edytować? Może on to... Co? Co to? Strzelba, a po co mi?
Raz, dwa, trzy, skacz.
Nie, ja nie chcę.
Stój i skocz. Jak powiem trzy, to skocz, okej?
Mm,
No czekaj. Stój. Trzy. Dobra, nie chcę czekać trzy, jeden, jak nie.
Dobra. Mówię, idziemy tam połowić sobie rybki. On idzie za mną. A w sumie... On, nie, on we mnie pewnie walnie R P G-iem, ja zginę. Wiecie? Coś pewnie tak przeczuwam.
Tam są rybeczki, fajnie, fajnie. Rybeczki. Zarzucę do rybeczek? Nie. Co są tam typy? O, dostałem jakiś medal. Dobra. Aha, fajnie. Ja chcę złowić broń. Aha, siorb. O, fajnie. Siorb ryba. A, fajnie. Muszę złowić jakąś rybkę. Halo, rybki, rybki, cip, cip, cip. Cip, cip, cip. O, są rybki. Polujemy na rybki. Polowania na rybki. Dobra. No nie, no nie. Rybka, serio. Mm. No i co ci tam typie dropnęła? To ja się chowam. O kurde, typy strzelają, typy strzelają. O kurde, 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 kurde. No nie! Przegraliśmy to. Bartuś. Papa. Weź sobie moje bronie. Pewnie zginęliśmy, co nie? Oni, on, oni mnie jeszcze tu dobiją. Przejdę sobie w krzaczki. No. Mówiłem, że zginie. No, zdobyłem coś. A dawaj jeszcze raz. Nie, dobra, jak nie chcesz, to nie. Czy chcesz? Chciałeś? Aha, już jest w lobby. To fajnie. Dobra. Serio, prawie do lotni. Dobra, dawaj. Jeszcze raz.
No dawaj. O. Uszanuj pokój. Aha. Nie. Dlaczego akurat teraz? Bim, bim. Dobra.
Siema.
Dobra. Mm. Zaraz będziemy na mapie.
No.
Okej. Papa te pika. Nie. Dawaj tu znowu. Albo. A ten se coś śpiewa. Ten se no normalnie coś śpiewa.
Jakby coś, to ja śpiewam.
O, okej, no przed chwilą to powiedziałem. Wiesz? No, co ty lecisz tu, dobra. To papa. Ja lecę gdzie indziej. No w sumie ja lecę tam, gdzie znowu, czyli wiecie gdzie, na mościk. Potem gdzieś tam, o, o. No on pewnie do mnie przybiegnie. Aha. Usuwam znacznik. A nie, nie usunąłem go. A ten się, a ten się ciągle coś śpiewa, no. Możesz przestać.
Jestem sam, am, e, cena.
Serio, możesz, możesz przestać. Dobra. Przestaniesz wreszcie, Bartek. Dobra, idziemy tam, gdzie musimy wędkę mieć. Mieć, mieć. A w sumie tam jest skrzyneczka. Ale nie wiem, gdzie jest strefa. O, jestem w strefie. Ej, fajnie. Jej! Następny poziom X. Nie, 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 nie.
La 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 la.
Aha, fajnie. O kurczę.
Sz, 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 la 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 la.
Coś tu już jest. Gdzieś go słyszałem.
Koniec. Muszę włączyć kolejną.
Dobra.
Dobra.
Idziemy.
I chodź do mnie.
Chodź, nie, nie chodź do mnie, tylko chodź tam, gdzie ja idę, wiesz? Chodź tam, gdzie ja.
Na, na, na.
Chodź o tu. Chodź o tu. Ja tu chodzę. Nie no, co ja zrobiłem? Kurczę. Dobra. Dobra, tam widziałam gdzieś pompkę. Niszczymy dach, niszczymy O M K. No i dzień dobry, pompa. Fajnie. Fajnie, no. Naprawdę wam wtedy nie było tak fajnie. O, jest wędeczka. Nasza ulubiona. Mm. To fajnie. To to już będzie... No. To to już idziemy. To po skrzynkę. Aha, teraz ciągle dropią pompy. Ale przepraszam bardzo, jak wtedy ten to nie mogła dropnąć, co? A w sumie nam dropnęła. Gdzieś tu. O, jest skrzyneczka, fajnie. Dobra, nie śpiewaj już tego, wiesz, bo to mnie już wkurza. Nie śpiewaj tego. To mnie już wkurza. Mam wędkę i widzę. O kurczę. To papa. To ja uciekam, Bartuś.
Słyszę typa.
Wiem, też słyszałem typa.
Chyba na Fortnite jest.
Serio? O nie, kłam.
Słyszę.
Bo ja właśnie do niego niby idę. Jeśli mi da headshota z pompy, to ja normalnie go... Nie wiem, co zrobię. Up. Jej! Zrobiłem zadanie!
Medal przetrwania. pięćdziesiąt graczy i zaraz umrzemy. Mówię ci to.
Typów mam.
No pewnie tak, pewnie zaraz.
Typy, typy.
Typy, typy. Typy, typy są tam. Typy, typy są, są tam.
Daj mi pomóc.
Typy, typy są tam, tam, tam. Typy, typy są tam, tam. Dobra, no. Kurczę, gdzie są typy, no?
Ja mam typów. Dobra, pana to.
Gdzie są niby te typy?
Pyk, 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 pyk.
Są.
Pyk.
Aha, tam była jakaś skrzynka.
Jezu, gdzie oni poszli?
On sobie rzucił bezsensownie granaty. Co nie? O.
Tu się uleczę jak coś.
Wow, odkryłeś Amerykę, wiesz. Też umiem ulepszać.
Gdzie oni poszli te boty?
Może się gdzieś schowali w śmietniku albo w sianie. Pomyślałeś? Dobra. Da się w ogóle tą machinę zniszczyć? Nie, nie da się. Ciekawe, co by się dało. O, gdzieś typów słyszałem. Gdzieś tu. O, o, o. O kurczę. Co, ty już ich walisz?
Ja tam nie idę, elo.
Elo, dobra. Jak ty tam nie idziesz, to ja też tam nie idę. Elo. Ale tam też chyba były typy, wiesz. Nie no.
Ja tam nie idę, elo.
Dobra, to nie idź, elo.
Ty tam giniesz i graj się sam.
Dlaczego mam grać sam? A nie, nie miałam grać przypadkiem, przepraszam, z tobą? No, coś mu się chyba słowa mylą. Dobra.
Idę się chyba grać w ratowanie.
No wiem, po tym meczu kończymy. Ale mnie nie opuścić. Nie opuścisz. No to jest te pole, co... Tam jest ten, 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 ta broń. O, haha. Znowu mam to siorba. Nie ma już tam. Siorb dodaje... Co to jest? Aha. Farma furii. Odwiedzono, no. Okej.
Co? Gdzie to, gdzie to jest? A.
Minus sześćdziesiąt dwa.
Z kim ty walczysz? Mówiłem ci, żebyś z nikim...
Dobra, typie. Co ty chcesz zrobić, to ja nie wiem. No i co, typie, myślisz, że ty zrobisz, że jesteś fajny?
On mnie zrobi. Cii. Co ty gadasz, Bartuś?
No kurde.
Bartuś, ty zginąłeś.
Pakizu, weź tam pomóż, tak ty trochę.
No we ja idę.
Pierwszy raz mówię pomóż.
A gdzie oni?
Help me, bro.
Kurczę są? Oberw... Oberwali! Nie, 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 nie.
Ginie? Też zginął.
siedemnaście miejsca.
Puszczaj na dziuba. Moja noga.
Dobra.
Poglądam sobie memy.
O, fajnie.
Um, mam pomysł taki kreatywny i nie wiem, co coś zrobimy na kreatywnym.
Dobra. To papa. Znaczy, no, to już będzie na ko... To już będzie na tyle w tym odcinku. To papa. Pa.